Siema, Elo 320, z tej strony Janek Dzbanek i witam was w następnym odcinku z Astroonera. Jest ze mną Slepacyn znów.
Dzień dobry.
Ja nie mogę, jak brzmi ten Slepacyn. Idziemy do jaskini. Tam jest wejście, nie? O, tu nawet jest. Tylko musimy kable zrobić.
Wziąłeś pałki?
Mamy i tak zapas.
No właśnie biorę żywicę i już dorabiam sobie.
To zrób 4.
No okej. A, 4, 4, to jeszcze dołożę, bo mam jeden nie full.
Wiem, wiedziałam, że 3 wziąłeś. Kanapki sobie jem. Pycha. Są bardzo. Już przestanę, bo to chyba przeszkadza na filmie. Ja będę zbierał surowce, a ty będziesz rozkładał kable. I teraz zbierał surowce. Glina tu jest, stój. Potrzebujemy glina. Pamiętasz?
Nie, nie ten. No wiem.
Ej, lateryt!
Ja zrobię drogę w dół.
Ej, lateryt tu już jest.
No wiem, bo tam jest te. No mówiłem, że to jest pod nami lateryt.
A ja nie wiedziałem, że tutaj. Myślałem, że ty weszłeś do jaskini na chwilę. Ej, spoko. No to już mamy główny ten surowiec.
Nie, nie wszedłem.
Taki.
Chwilę, bo pałkę zapominam.
Tylko zrób tam jakieś ładne zejście, żeby nie było tak, że potem nie będziemy umieli wrócić. Ja tak kiedyś miałem. O, dużo tego laterytu tu nawet. Trzymam. Glina, o, więcej. Laterytu następny, glina.
Kurczę, lekko mi było.
Kolejny lateryt, kolejny, kolejny. O, dużo. Dużo tego laterytu.
Tylko oczywiście zapomniałem najbardziej podstawowej rzeczy.
Jakiej? Czego nie wziąłeś?
Nie, po prostu stawiać pałki.
O, okej. Myślałam, że coś gorszego. Jest płata wychodziła.
Ja też pozbieram ten lateryt, tylko że od spodu.
Ej, to już pójdę to odłożyć, bo ja mam już tego pełno. Może już go zacznę przepalać? No w sumie jak nas nie ma, to niech się przepala, nie? Czy przepali wszystko, co chcemy, żeby się przepaliło. To jak się przepali, to się odkłada.
Ja idę szukać cynku.
No, cynku też potrzebujemy. Myślałem, że więcej tej gliny wykopałem.
Znalazłem cynk.
Jak coś, to idę już do ciebie.
Znalazłem cynk.
Spoko. O, fajne zejście zrobiłeś.
I kopię.
Tylko trzeba być ostrożnym. Ui.
Tego krętę, bo kurczę.
Ile tu jest żywicy? Czy ty to widziałeś?
Tak, widziałem.
Ile złożonego? Jeszcze widziałeś na suficie?
No to nic nie patrzyłem. O ja cię kręcę!
To jest naspamione jak tak 4 w jednym.
Nie! Kurczę! KFC?
Tutaj powinny być dwa żywice, o tu, o tutaj, a są 4.
O wolframie mowa.
No. O, cynk. Bo cynk jest do robienia baterii i z wolframu można robić lepsze baterie. I o to chodzi, że teraz o wolframie. Rozumiesz? Dobra, mamy już 3. Ej, potrzebujemy więcej, bo potrzebujemy jeszcze, żeby zrobić mody. Bo to coś, ten odkurzacz, można go ulepszyć.
Jak już mam full EQ.
To możesz wrócić, ja pokopię tu jeszcze. Można go ulepszyć, że szybciej kopie, więcej kopie, albo nie niszczy ziemi, a kopie. I do tego się używa cynku. I mamy też misję, żeby zrobić te ulepszenia. Oj, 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 oj. Ale też musimy zrobić baterię z cynku. A jak to wpadło tam niżej to?
Ja idę odłożyć na górę, bo mam full EQ w cynku praktycznie.
Spoko. To włóż od razu, żeby się przepalało, nie?
No.
Tam już się parę rzeczy przepala, już pierwszy sfaleryt się...
No.
Znaczy lateryt się przepalił, bo dostaliśmy ten powiadomienie, że zrobiliśmy misję. Ja też już mam dużo tego sfalerytu. Mnóstwo go jest, nie? Wiecie. To wykopać mi jeszcze. O! O! Nie! Chyba nie jest tak źle, nie spadłem. Tu też tak by sfalerytu jest naspamione. Dosłownie. Chodzi o to, że są w sobie. Patrzcie, jak tutaj jest normalna żywica, to tutaj jest położone ich z 5 w sobie. Widzicie, o co mi chodzi? Chyba ja też już wrócę odłożyć, chociaż mi jeszcze by dwie weszły. To ja jeszcze załatam dziurę. Ja, gdzie ty jesteś ogólnie? Co ty robisz? Taki dźwięk. To ja klikałem chyba przez przypadek myszką. Miskliki tak zwane. Slepacy jesteś ty?
Nie wiem. Ja na razie zostawiam. O, jesteś.
Że nie mogę wejść na górę, bo tak cały czas spadam. Udało się. Ej, nie, nie, no nie no, kiedyś jakkolwiek tam wejdę na górę?
Dobra, ja tutaj robię most dalej, bardziej ładny.
O, ja ci prawie spadłem. Aha, teraz nie nabiorę się.
Idę do ciebie też, bo też muszę odłożyć te rzeczy. O! No. Chcę coś powiedzieć, ale ja mam ten <laughs> kanapkę miałem w buzi.
No.
Nadal mam. Już zjadłem. Słuchajcie. W sumie to do ciebie, Slepacyn. Musimy znaleźć lateryt.
No.
Musimy iść na ten.
Już mamy latarkę.
Tam dalej. Ale mało tego laterytu. Ej, właśnie przecież z aluminium możemy zrobić, wiesz co?
Promy?
Że co?
Prom. Rakietę.
To potem.
Ile my lekko zapomnieliśmy o uruchomieniu tych generatorów.
Zrobiłem to coś nawet.
I to wszystko się przepala w prędkość ślimaka.
Aha. O, tutaj mogę to postawić. Dajcie. I tutaj będzie magazyn na różne rzeczy. Nie surowce, tylko na przykład na takie nadajniki. Co to na to?
Dzieci.
Czekaj, bo muszę coś sprawdzić. Aha, dostałem coś.
Czyli magazyn na śmieci.
Tu mam to złożyć, aha. Gdzie jest ta misja?
Znaczy, kable
Spoko. O! Wydrukuj traktor!
łącząc.
Robimy traktor, dawaj.
Robisz traktor. Wow.
Co gra muzyka? Chociaż to w następnym odcinku. W tym nie może być. Niestety. Nie będę miał tytułu, że do jaskini. Kumasz. Dobra, tymczasem chodźmy znowu do jaskini.
Ja opróżniłem ten magazyn.
Przyda się więcej laterytu.
Chcesz, a ty nie chcesz wydrukować tego traktora?
To w następnym odcinku i byśmy ogarnęli łazika wtedy. <gasps> O stary, ale spadłem. Chodź do jaskini. Czy to jest... Kurczę, myślałem, że to średnia bateria.
Ej. A ty postawiłeś te laboratorium, ja dopiero je zauważyłem.
Ale co?
Laboratorium.
Jakie?
Te przy bazie, które postawiłeś.
Nie wiem, o które ci chodzi. Kwarc widziałem.
<laughs>
Ej, kwarc. Kwarc mam. I lateryt. Ej, bo tutaj jest dużo rzeczy. A ja nie wiem, czy ja się nie uduszę.
Ja ci kręcę, ja już godzinę w to prawie gram w tą grę.
Jak to?
Ja już prawie godzinę w to gramy.
Mam cynk. I duszę się. Ej, uduszę się.
To idź do pałek, to jest najlepsze profesja.
No nie wiem, gdzie jest ten. Ja nie mam pojęcia, gdzie są kable. O, dobra, jest tu żywicy.
Biegnę do ciebie.
Dawaj kable. No nie dało ci nic.
Nie działają!
O!
Jest, działa!
Mam lateryt, aluminium i cynk. W którą idziemy stronę?
Jestem słaby.
W tą?
Nie idę w tam.
Okej. Będę zbierał te próbki małe. Nie dają zbyt dużo bajtów. I znów tyle żywicy na suficie. Ale coś zawsze dają, nie? Już mamy 3000 bajtów.
Cynk.
Spoko. Czy my chcemy zbierać jeszcze cynk?
Kurczę, źle postawiłem.
W sumie może się przydać na przyszłość. To daj przewody.
Kurczę, moje
Daj trochę przewodów.
Masz trochę przewodów.
Dzięki. I ja pójdę dalej, a ty zbierz cynk. Okej?
Okej.
Pyk, pyk. Zmieniają kolor, to jest to.
No bo one są kolorowe.
Ej, bo tak jakby se idę prosto i nagle jest wielki spadek i tam jest wielka dziura i tam jest mega dużo surowców, a i umarłem. Bo spadłem z 500 metrów, wiesz?
Dobrze, że jest nieograniczona ilość śmierci.
No. Ale to już mówiłem przecież. Tak samo jak tu jest taka dziura, to trzeba łatać. No nie mogę teraz, to potem załatam. No.
I udało mi się zebrać tam tylko jeden cynk.
O! Tylko jeden cynk tu był?
O ja cię kręcę!
Co?
Teraz widzę tą dziurę twoją.
No, mówię. Musimy wrócić po moje itemy. W sumie to nie mam, miałem tam prawie nic cennego, ale chciałbym mieć aluminium i tam jest dużo laterytu.
Wiesz, jak coś i robię tam drogę na dół.
Rośliny. Ja sobie tak idę, idę i nagle spadam. Jeszcze przez taki mały otwór tam wpadłem.
Ja też właśnie przypadłem przez mały otwór.
Ej, podaj mi przewody tu może. Ci pomogę.
Ja jestem na dole!
No podaj, ja jestem tutaj niedaleko.
Ja próbuję się wydostać.
Tutaj obok, widzisz mnie?
Nie mam jak ci... Nie.
Tutaj! W górę!
A!
Podaj!
Masz przewody, poprowadź je tu.
A, nie, nie mogę złapać! Dobra, mam. Nie, nie mam. Mam. Dobra.
Weź mi tu je, bo ja się duszę.
Czekaj, bo teraz muszę tam wrócić, żeby podłączyć. Okej. Czemu?
Jest! Jest! Uff.
Dobra. Tylko czekaj, bo przydałoby się tu zrobić jakieś ładne zejście, wiesz? Biorę swoje rzeczy.
Szybko, bo ja się dusiłem tylko tutaj.
Teraz to ode mnie ciągniesz ten, wiesz co? Tlen chyba.
Jak ktoś chyba weź opróżnij ten swój plecak. A ty już opróżniłeś.
Czemu masz taką... A bo ja łapię prąd, znaczy łapię tlen i że ja mam przewody, to te przewody tobie dają tlen, tak?
Serio? Ej, nie wiedziałem, że to tak działa.
No nawet teraz ci daję ode mnie tlen. Widzisz?
No tak.
No.
Tak, widzę ogromny pasek. Ale nie sądzę, żeby mi to jakoś dużo dawało. Bo się duszę praktycznie.
No bo ja już sobie poszłam.
Ile to?
Chodź, podchodzę do ciebie. No, ty masz tutaj.
Okej.
Ja się staram zrobić tu wejście.
Chwila. Ok.
Nie, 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 nie! Nie! Dobra, już, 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 już łączę, już łączę. Spokojnie, spokojnie już. No, no złączcie się, no. Czemu?
Ile tu laterytu? Ile tu laterytu? O!
Czemu to się nie łączy z tym? Ej, bo coś kurczę popsułem chyba.
Ej, weź chodź tu do mnie pozbierać lateryt.
O. Właśnie ja nie mogę.
Dlaczego?
Bo zależy mi na tym, żebyśmy stąd wyszli żywi.
A.
Dobra, mamy wejście jest.
Mam w buleku, więc idę odłożyć. W buleku laterytu.
Ja też mogę. Ja chcę naprawić wejście tam, bo tam jest taka dziura.
Oraz...
I przez nią można też łatwo spaść. Ej, ale już mamy duży tutaj ten.
Wiem, już się z nią zapoznałem.
Co nie? Dużo zwiedziliśmy tej jaskini.
Dużo mam.
Szkoda, że tu nie ma takiej mapy, żebyśmy na przykład widzieli, gdzie to jest, nie? To byłoby nawet fajne.
Muszę coś... A.
Tutaj, tutaj, tutaj. Wygląda jak kotwica. O tak i tak. Tylko taka
To jest normalnie jakiś zygzak normalnie. Bo tutaj jest dziura.
kotwica normalnie wygląda tak. Właśnie chcę załatać tą dziurę już.
Jak
Załatałem ją.
lecę.
Jest tu jeszcze gdzieś dziura? Chyba nie ma.
Nie wiem.
Ej, w ogóle tutaj zawsze był natleniacz. Widziałeś? Ej, mamy tu cynk i złom, ale złomu nie potrzebujemy. Galastropody. Spoko. Do przyszłości galastropodami się zajmiemy, co nie? Ej, ile cynku!
A.
Co tu się dzieje? A, mamy pełny magazyn. To
Mamy pełne wszystkie magazyny.
zacznijmy robić te rzeczy. Chwila. Automaton? Ej, możemy zrobić ten automaton, bo mamy złom. Jeden. Robimy automaton?
To było to ma. To było.
Chwila, a to automaton to nie jest ten robot?
No właśnie to jest ten robot.
O.
A wiedziałeś, że jedynka i dwójka się od siebie różnią?
Czym?
Inaczej wyglądają one?
Nie wiedziałem. Chciałbym porobić... Wiesz, co chciałbym porobić, nie? Te.
Chyba, że może jak ma...
O, jest. Mała turbina wiatrowa.
Boże.
Robię już. Ej, w którą stronę mamy energię? W tą? Dobra, ja już zacznę kłaść. Tego nie chcemy.
A to ma ten dwójka ma inny kolory.
Ono? Nie chcę tego. Wyrzucam to.
Oraz inne ustawienie wiatraczka z tyłu.
On ma wiatraczek? Oj, oj.
Bo to jest jakby napędzany zazwyczaj.
A może da się go aktywować?
No.
Możemy go wysłać w rakiecie Exodynamics. Coś gada. A i mamy więcej tej gliny? Myślałem, że więcej jest. Nie, jest tutaj trochę. To ja już zbieram.
Oblegają nasz sufit.
Widzę. Dobra, następna turbina. Oj. No. Ej, no dajcie mi. No. Podajcie mi to. O.
Co zrobić z generatorami? Bo w sumie tak lekko mamy na tą chwilę mało prądu.
Rzuciłem je. Są te. Ej, no wieje wiatr, no. Czemu się nie aktywowały? Dziwne. O, wieje, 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 wieje. Robię baterię, robię baterię, bo musimy mieć, żeby się więcej zrobiło. Ej, ale potrzebujemy i tak trochę cynku, wiesz o tym. Na razie mnie...
Mamy dużo cynku!
Serio? Słuchaj, musimy zrobić tak. Oddzielną platformę ogólnie. Mam plan, żebyśmy zrobili dużą platformę A, B. Zobaczysz w sumie zaraz. Duża platforma B. I potrzebuję 1, 2, 3, 4, 5, 6. Żywica się skończyła. W jaskini jest dużo żywicy.
Ej, bo baterie się w ogóle nie ładują.
Bo nie wieje wiatr.
Wieje wiatr, tylko dlatego, bo wszystko pracuje. Średnia drukarka, mała drukarka, piec.
Nie no zobacz, wieje wiatr. I co z tego, że się nie ładują?
No mówię, że wieje wiatr. No bo wszystko w tej chwili działa.
Co z tego? Dobra, musimy tak. Ej, bo bardzo zwolniło.
Już nie wieje wiatr.
O, znów zaczęło.
No bo nie wieje wiatr. Już zaczyna.
Potrzebujemy więcej gliny. Idź po glinę. Okej? To jest za blok.
Idę szybko poszukać gdzieś gliny.
Dobra, już platforma, jedna drukarka nie działa.
Gdzieś tu jest.
To są takie lagi normalne.
Potrzebuję pałek.
Czego?
Pałek.
Pałek?
Nie rozumiem, o co ci chodzi.
No, z tlenem.
A! Wiem, okej. To mamy przecież złożony. Mamy najwięcej złożonego.
A. A.
Robię nam tutaj miejsce do ładowania.
Dojdę.
Już się naładowały bardzo baterie ogólnie. Jeszcze jedną zrobię. Tego tu nie chcemy.
Nie! Chwila, bo mi odłączyłeś od powietrza.
Aha.
Może jednak nie przestawiaj tak magazynu, bo kurczę mi odłączysz przy tym powietrza.
Dobra. I teraz jeszcze to. Ej, ale gdzie ma stać tak jakby to coś? Przy magazynie? Jak będzie przy magazynie?
Ale co?
No te rzeczy takie. Zrobię to dalej tam.
Ja...
O tutaj. Czemu by nie? Ej, może chodźmy do jaskini. Czy już nie potrzebujemy nic?
Nie wiem.
Chyba już nic nie potrzebujemy. Odcinek i tak 20 minut trwa, więc już byłoby idealnie, gdybyśmy skończyli, wiesz? Ty, ile my mamy tych rzeczy tutaj!
Możemy skończyć. No mówiłem, że nie mamy mało.
Ja pierniczę.
Mamy dużo.
Dobra, widzowie, to skończymy już. Ej, bo się odłączyło wszystko. Kto to odłączył?
No bo tutaj był magazyn, który był, podłączał wszystko.
Aha. Dobra, skończymy już i w następnym odcinku zrobimy auta. Co to na to? Slepacyn.
Ej, ej.
Halu.
No, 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 no.
Zrobimy? Czy nie zrobimy?
No, no w następnym odcinku to na pewno, bo musimy mieć jakiś środek transportu.
No. Dobra, i pojedziemy w góry może, albo w wyprawę po świecie. Dobra, widzowie, no to co? Narka, sayonarka.
No. Narka, nara.